Ruszyli, drodzy Państwo, walka Robert w szacie czarnej i Bolo w szacie bordowej. Brawa dla nich! Doping, oni cały dzień się potykają, cały dzień w zbroi.
Dawaj, Bolo! Bolo!
Drodzy Państwo, oni oszczędzają siły, ponieważ wiedzą, że w finale będzie ciężko.
Słychać, że Robert po naszej prawej stronie ma mały fan klub, bo nasi najmłodsi widzowie krzyczą Robert.
I stop! Czas stop! To już sędziowie.
Wynikiem cztery do trzech zwycięża Robert. Wielkie brawa dla niego!
I wszyscy fani Roberta się cieszą, brawo! I to on będzie walczył w finale, ale brawa też dla Bola, który będzie walczył o trzecie miejsce. Brawo!